Wyobraź sobie, że pewnego zwykłego poranka 11-letnia dziewczynka idzie na przystanek szkolny. Nagle podjeżdża samochód, kierowca pyta o drogę, a potem dziecko znika na 18 długich lat. Kiedy wszyscy myśleli, że Jaycee Lee Dugard nie żyje, ona wychowywała dzieci swojego oprawcy w prowizorycznych namiotach na tyłach jego domu. Porwana, gwałcona, manipulowana, przez prawie dwie dekady pozostawała niewidoczna dla świata, mimo że wielokrotnie powinna zostać odnaleziona. To historia, która pokazuje nie tylko bestialstwo ludzkiej natury, ale także tragiczne zaniedbania systemu, który miał chronić ofiary. 10 czerwca 1991 roku w Meyers, niewielkiej miejscowości w Kalifornii, 11-letnia Jaycee Lee Dugard szła na przystanek autobusu szkolnego. Tego dnia miała na sobie swój ulubiony różowy strój. Była podekscytowana zbliżającą się wycieczką szkolną. Nie mogła przypuszczać, że nie zobaczy swojej klasy przez kolejne 18 lat. Rodzina Dugard przeprowadziła się do Meyers z Arcadia w Kalifornii zaledwie 9 miesięcy wcześniej. Terry, matka Jaycee i jej ojczym Carl Probyn wierzyli, że mniejsza wiejska miejscowość będzie bezpieczniejsza dla dzieci. Ironią losu jest to, że właśnie tam Jaycee padła ofiarą jednego z najbardziej wstrząsających porwań w historii USA. Gdy dziewczynka szła pod górę w kierunku przystanku, szary samochód, prawdopodobnie Mercury Monarch, zatrzymał się przy niej. Kierowca opuścił szybę, jakby chciał zapytać o drogę. W tym momencie Phillip Garrido, przestępca seksualny na zwolnieniu warunkowym, wycelował w 11-latkę paralizator. Poraził ją prądem do nieprzytomności, a jego żona, Nancy, wciągnęła bezwładne ciało Jaycee do samochodu. Ojczym Jaycee, Carl Probyn, widział całe zdarzenie z okna domu. Natychmiast ruszył za porywaczami na rowerze, ale nie był w stanie dogonić samochodu. Kilku kolegów z klasy Jaycee również było świadkami porwania. Rozpoczęły się poszukiwania na ogromną skalę. Jak często bywa w takich przypadkach, pierwsze podejrzenia padły na najbliższych. Ojczyma Carla i biologicznego ojca Jaycee, Kena Slaytona, z którym jej matka miała krótki związek w 1979 roku. Obaj szybko zostali oczyszczeni z zarzutów. South Lake Tahoe zamieniło się w morze różowych wstążek, ulubionym kolorem Jaycee.
W pierwszych dniach dziesiątki lokalnych wolontariuszy przeczesywały okolice. Z czasem zaangażowały się organizacje Child Quest International i National Center for Missing and Exploited Children. Historia Jaycee trafiła do telewizji, w tym do programu America's Most Wanted. Matka Jaycee, Terry Probyn, założyła grupę Jaycee's Hope, która koordynowała działania poszukiwawcze i zbiórki funduszy. Sprzedawano kasety z piosenką Jaycee Lee, koszulki, bluzy i przypinki, by zbierać pieniądze na materiały plakatowe i opłaty pocztowe. Przez lata organizowano czuwania przy świecach, starając się utrzymać historię Jaycee w świadomości społecznej. Nikt nie przypuszczał, że dziewczynka jest przetrzymywana zaledwie 190 kilometrów dalej, w Antiochii, w Kalifornii. Kim byli ludzie, którzy zniszczyli życie Jaycee i jej rodziny? Phillip Garrido, urodzony w 1951 roku, dorastał w Brentwood w Kalifornii. Jego ojciec twierdził, że syn był dobrym chłopcem, dopóki nie uległ poważnemu wypadkowi motocyklowemu jako nastolatek. Po tym zdarzeniu Phillip zwrócił się ku narkotykom, głównie metamfetaminie i LSD. Już w młodości wykazywał niepokojące zachowania seksualne. Przyznał się do masturbacji w swoim samochodzie w pobliżu szkół, obserwując dziewczynki. W 1972 roku aresztowano go za wielokrotny gwałt na 14-latce po podaniu jej barbituranów, ale sprawa upadła, gdy ofiara odmówiła zeznań. W 1976 roku Garrido dopuścił się czynu, który miał wielki wpływ na jego przyszłość. Porwał 25-letnią Catherine Callaway w South Lake Tahoe i zawiózł ją do magazynu w Reno w Nevadzie, gdzie gwałcił ją przez ponad 5 godzin. Został aresztowany, gdy policjant zauważył podejrzanie zaparkowany samochód. W wyniku oceny psychiatrycznej Garrido został zdiagnozowany jako dewiant seksualny i chroniczny narkoman. Skazano go na 50 lat więzienia federalnego. W 1981 roku, odbywając wyrok w Leavenworth, poznał Nancy Bocanegrę, która odwiedzała tam swojego wuja. Pobrali się w więzieniu. W 1988 roku, po odbyciu zaledwie 11 lat kary, Garrido został warunkowo zwolniony.
Wraz z Nancy zamieszkali w domu jego matki cierpiącej na demencję w Antiochii. Jako warunkowo zwolniony nosił elektroniczną bransoletkę z GPS i był regularnie odwiedzany przez kuratorów. Nancy Garrido, współsprawczyni porwania, pracowała jako opiekunka w domu opieki. Ta z pozoru zwyczajna para ukrywała mroczny sekret na swoim podwórku przez niemal 2 dekady. Po porwaniu Garrido i jego żona zabrali nieprzytomną Jaycee do swojej posiadłości w Antiochii. Umieścili ją w dźwiękoszczelnej szopie na tyłach domu. Garrido przykuł dziewczynkę kajdankami i zostawił ją nagą, grożąc, że jeśli spróbuje uciec, zaatakują ją wyszkolone dobermany. Przez pierwszy tydzień Jaycee pozostawała cały czas w kajdankach. Jej jedynym kontaktem z ludźmi był Garrido, który czasami przynosił jej fast food. Dostała wiadro do załatwiania potrzeb fizjologicznych. Tydzień po porwaniu Garrido po raz pierwszy zgwałcił skutą kajdankami dziewczynkę. Przez pierwsze 3 lata gwałcił ją co najmniej raz w tygodniu. Po pewnym czasie Garrido przeniósł Jaycee do większego pomieszczenia, gdzie została przykuta do łóżka. Tłumaczył, że demoniczne anioły pozwoliły mu ją zabrać, a ona pomoże mu w problemach seksualnych, ponieważ społeczeństwo go zignorowało. Podczas wielodniowych libacji narkotykowych, które nazywał biegami, zmuszał Jaycee do dotrzymywania mu towarzystwa i świadczenia usług seksualnych. Dopiero po 7 miesiącach niewoli Jaycee poznała Nancy. Choć początkowo dziewczynka pragnęła jej aprobaty, Nancy była równie manipulacyjna jak jej mąż. Na przemian okazywała matczyną troskę, chłód i okrucieństwo, wyrażając zazdrość o Jaycee. Po około 3 latach Garrido zaczął pozwalać Jaycee na okresowe uwolnienie z kajdan, choć nadal trzymał ją w zamkniętym pomieszczeniu. W Wielkanoc 1994 roku po raz pierwszy dostała gotowane jedzenie. Wtedy też dowiedziała się, że jest w ciąży. Jaycee urodziła swoją pierwszą córkę 18 sierpnia 1994 roku, mając zaledwie 14 lat. Musiała nauczyć się wszystkiego o porodzie i opiece nad niemowlęciem z programów telewizyjnych. Po narodzinach córki Garrido gwałcił ją rzadziej, choć nadal to robił, zwłaszcza gdy zażywał narkotyki. Druga córka Jaycee urodziła się 13 listopada 1997 roku, gdy miała 17 lat.
Jak później wyznała, był to ostatni raz, kiedy Garrido ją zgwałcił. Z czasem Garrido zbudował dla Jaycee i jej córek prowizoryczny dom składający się z namiotów i przybudówek na tyłach swojej posesji. Teren był ukryty za wysokim ogrodzeniem i drzewami, a wejście zasłonięte brezentem. Jaycee radziła sobie z niewolą, sadząc kwiaty i ucząc swoje córki w domu. Na polecenie Garrido, Jaycee i jej córki musiały zwracać się do Nancy matko, a dziewczynki wierzyły, że Jaycee jest ich starszą siostrą. Gdy w końcu pozwolono im na kontakt z innymi ludźmi, ta fikcja była kontynuowana. Z czasem Garrido zaczął angażować Jaycee w prowadzenie swojej drukarni, gdzie pracowała jako grafik. Miała dostęp do służbowego telefonu i konta e-mail. Klienci wspominali, że wykonywała świetną pracę, ale nigdy nie wspomniała o swoim porwaniu ani prawdziwej tożsamości. Świadkowie zeznawali, że Jaycee była czasami widywana w domu Garrido, a nawet otwierała drzwi frontowe, by rozmawiać z ludźmi. Jej córki bawiły się czasem na podwórku. Nikt nie podejrzewał, że ta pozornie normalna rodzina skrywa tak straszną tajemnicę. Tragicznym aspektem tej historii są stracone szanse na uratowanie Jaycee. Funkcjonariusze organów ścigania odwiedzali rezydencję co najmniej dwa razy, ale nigdy nie przeprowadzili dokładnej kontroli całej posesji. Garrido miał bransoletkę elektroniczną, był regularnie odwiedzany przez kuratorów i lokalne władze, a mimo to przez 18 lat nikt nie odkrył obecności Jaycee i jej córek. System zawiódł na każdym poziomie. Przełom w sprawie nastąpił dopiero w sierpniu 2009 roku, 18 lat po porwaniu. 24 sierpnia Garrido odwiedził biuro FBI w San Francisco, gdzie zostawił czterostronicowy esej o swoich poglądach na temat religii i seksualności, twierdząc, że odkrył sposób na wyleczenie dewiacyjnych zachowań. Tego samego dnia udał się na Uniwersytet Kalifornijski w Berkeley wraz z dwiema córkami Jaycee, prosząc o pozwolenie na zorganizowanie wydarzenia religijnego. Jego dziwne zachowanie oraz ponure i uległe zachowanie dziewcząt wzbudziło podejrzenia pracowniczki kampusu Lisy Campbell. Poprosiła go o powrót następnego dnia i poinformowała policję. Policjantka Ali Jacobs przeprowadziła kontrolę przeszłości i odkryła, że Garrido jest zarejestrowanym przestępcą seksualnym.
Gdy Garrido wrócił następnego dnia z dziewczynkami, Jacobs zwróciła uwagę na ich bladą skórę i niezwykłe zachowanie. Zaalarmowała Biuro do Spraw Zwolnień Warunkowych Garrido. 26 sierpnia 2009 roku Garrido został wezwany do biura kuratora wraz z Nancy, dwiema dziewczynkami i kobietą przedstawioną jako Alisa, która w rzeczywistości była Jaycee. Podczas przesłuchania Jaycee broniła Garrido, mówiąc, że jest zmienionym człowiekiem i dobrym dla swoich dzieci. Dopiero gdy Garrido przyznał się do porwania i gwałtu, Jaycee ujawniła swoją prawdziwą tożsamość. Po 18 latach Jaycee Lee Dugard wróciła do swojej rodziny. 27 sierpnia 2009 roku spotkała się z matką. Miała wtedy 29 lat, a jej córki 11 i 15. Wbrew wszelkim oczekiwaniom, dzieci urodzone w niewoli były zdrowe, inteligentne i elokwentne. Jaycee nawiązała silną więź emocjonalną z porywaczami, zjawisko często opisywane jako syndrom sztokholmski, choć sama Jaycee odrzuca to określenie, twierdząc, że jej zachowanie było mechanizmem przetrwania. Elizabeth Smart, inna ocalała z porwania, podkreśliła znaczenie patrzenia w przyszłość z pozytywnym nastawieniem. Shawn Hornbeck, również porwany jako dziecko, zauważył, że wyjście z takiej sytuacji jest jak wejście do nowego świata. Z czarno-białego do kolorowego. 28 sierpnia 2009 roku Phillip i Nancy Garrido zostali aresztowani. Początkowo nie przyznali się do winy, ale 28 kwietnia 2011 roku oboje przyznali się do porwania i gwałtu. 2 czerwca 2011 roku Phillip został skazany na 431 lat pozbawienia wolności. Nancy otrzymała wyrok 36 lat więzienia, co teoretycznie daje jej możliwość ubiegania się o zwolnienie warunkowe w 2029 roku. Jaycee nie uczestniczyła w ogłoszeniu wyroku, zamiast tego wysłała pisemne oświadczenie, które odczytała jej matka. Ponieważ Garrido był na zwolnieniu warunkowym w czasie porwania, Jaycee pozwała stan Kalifornia za zaniedbania, które przyczyniły się do jej 18-letniej niewoli. W 2010 roku przyznano jej 20 milionów dolarów odszkodowania. Jaycee napisała dwie książki: A Stolen Life, A Memoir i Freedom, My Book of Firsts. Założyła fundację JAIC, która pomaga rodzinom dotkniętym porwaniami i traumą.
Rozpoczęła terapię z udziałem zwierząt, szczególnie koni, którą dzieli z matką i siostrą. Historia Jaycee Lee Dugard pokazuje zarówno najciemniejsze strony ludzkiej natury, jak i niewiarygodną siłę ludzkiego ducha. Przez 18 lat żyła w niewyobrażalnych warunkach, była gwałcona, manipulowana i odizolowana od świata, a mimo to znalazła w sobie siłę, by przetrwać i chronić swoje dzieci. Jej przypadek obnażył też poważne luki w systemie nadzoru nad przestępcami seksualnymi. Mimo regularnych kontroli kuratorów, Garrido zdołał ukrywać swoją ofiarę przez niemal 2 dekady. Dziś Jaycee Lee Dugard żyje własnym życiem, starając się odzyskać wszystko, co zostało jej odebrane. Jak sama powiedziała, nie pozwolę, aby moje porwanie i 18 lat w niewoli mnie definiowały. Będę pamiętać i żyła z tym na zawsze, ale nie pozwolę, aby to określało, kim jestem. Jeśli poruszyła cię ta historia, zostaw proszę komentarz z twoimi przemyśleniami. Każda sprawa, którą prezentuję na kanale W Cieniu Zbrodni, niesie ze sobą lekcję o człowieczeństwie i systemie, który czasem zawodzi tych, których powinien chronić. Jeśli chcesz poznać więcej takich historii, które rzadko trafiają do głównego nurtu mediów, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.